Panie i panowie, atmosfera robi się absolutnie gorąca. Blizzard od zawsze lubił nas nękać drobnymi zapowiedziami na Twitterze i Facebooku i tak dzieje się tym razem. Ledwo co pojawił się wywiad z Efi Oladele, a dziś zaprezentowano wiadomość z ostatniej chwili. To jest niesamowite. Na lotnisku w Numbani roboty obronne O R piętnaście zostają zniszczone przez nieznanego sprawcę. We wspomnianym wywiadzie dowiadujemy się, iż O R piętnaście to są nowe jednostki, które dbają o nasze bezpieczeństwo. Jak widzicie, wiele z nich zostało zniszczonych, ale i to jak? No spójrzcie tylko. Ten robot został dosłownie wbity w ścianę, zupełnie jakby otrzymał potężne uderzenie z pięści. To może jednak będzie ten Doomfist. I co jest jeszcze bardzo ciekawe w tym zdjęciu? W prawym dolnym rogu jest nazwisko autora, Efi Oladele. No ale jak? Znajdowała się ona na lotnisku w trakcie tego ataku? Zobaczcie, na dole widać stertę tych robotów. Moim zdaniem Efi wykonała tą fotografię dzięki kamerze zamontowanej w O R piętnaście. To właśnie wygląda tak, jakby autor zdjęcia znajdował się w tej stercie. I w ogóle to przepraszam was, bo w poprzednim filmie miałem jeszcze wspomnieć o muzyce z menu głównego, którą mieliśmy okazję posłuchać na serwerach P S T. Po kilku dniach wróciła stara melodia, ale oczywiście pierwsze, co nam przychodzi do głowy, to to, że zbliża się coś niedobrego. Ludzie nazywają tą muzykę motywem Doomfista lub kryzysu omnicznego. I nic w tym dziwnego, bowiem pierwszy raz usłyszeliśmy to w trailerze, w momencie, gdy właśnie są przedstawiane konflikty na świecie. Właściwie to już jest na sto procent pewne, że na Numbani stanie się coś niedobrego. Co jest jeszcze zabawne. Dosłownie pięć minut przed zobaczeniem tego obrazka na Twitterze przypomniało mi się coś bardzo ciekawego. Otóż w dwóch zwiastunach kinowych widzimy, że na Numbani faktycznie będzie miała miejsce walka ze Szponem. Czy tym razem dorwą rękawice pięściarza? Moi drodzy, nie wiem jak wy, ale ja jestem podekscytowany. Do Overwatcha ciągle dodawane są nowe rzeczy, ale to właśnie nowi bohaterowie wzbudzają we mnie najwięcej emocji. Może trochę przesadzam. I najgorsze jest to, że nowy Heros pojawi się prawdopodobnie w trakcie I E M u. A właśnie, o tym wam nie mówiłem, będę na I E M ie, ale to temat na osobny filmik. Na razie to by było na tyle, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!